Hej, hej, witajcie na kanale Mamma Mia. Całkiem przypadkiem znaleźliśmy się na obrzeżach Los Angeles, w miejscu, powiedziałabym, ciekawym i takim dość specyficznym, które uważam, że warto pokazać. Dzisiaj zabieramy Was na swap meet, czyli po polsku mówiąc targowisko. Ale jakie targowisko? Nie przedłużajmy, chodźmy do środka. Dodam jeszcze, że znajdujemy się 20 kilometrów, około 20 kilometrów od Hollywood, w miejscowości, w dzielnicy, która nazywa się Panorama City i są to takie, powiedziałabym, troszkę gorsze rejony, bardziej niebezpieczne, dlatego że co około 2 godziny jest popełniane tutaj przestępstwo. No i mieszkają tutaj ludzie o niższych zarobkach, po prostu ludzie biedniejsi. Natomiast do tego swap meet my idziemy pierwszy raz, jesteśmy tutaj pierwszy raz i powiem szczerze, że tak naprawdę nie wiemy, czego się spodziewać, ale zaraz się okaże.
Zwróćcie uwagę na te wszystkie napisy, szyldy i nazwy biznesów. Gdybym teraz powiedziała, że znajdujemy się w jednym z krajów Ameryki Południowej, to ktoś pewnie mógłby uwierzyć. Sprawdziłam z ciekawości i dane sprzed kilku lat mówią, że aż 70% ludzi zamieszkujących te rejony to latino, czyli hiszpańskojęzycznych. Nie ma się więc co dziwić, że czujemy się tutaj jak w Meksyku.
Zobaczcie, jakie korony. 175 dolarów, 85 dolarów, 110 dolarów.
Gdyby ktoś chciał się upiększyć lub zrelaksować, to nie tylko zrobimy sobie tutaj nową fryzurę, paznokcie czy brwi, ale również przekujemy uszy i zrobimy tatuaż. Dla zmęczonych akupunktura lub masaż chiński. Ja jednak nie byłam tak odważna i jedynie usiadłam sprawdzić, jak działa taki fotel do masażu.
I kupiliśmy rybkę. 3 dolary rybka, 3 dolary pokarm. Zobaczymy, może przetrwa tydzień, może troszkę dłużej, ale mi się bardzo podoba.
Załatwimy tutaj przeróżne sprawy, prześlemy pieniądze do innego kraju, rozliczymy podatki, ubezpieczymy auto, a nawet zrobimy zdjęcia do paszportu. Oczywiście jest też kantor i skup złota.
W całym tym obiekcie, punkcie jest około 200 sklepików, miejsc tych usługowych. Nie wiem, czy ktoś z Was ogląda mnie, kto jest z Krakowa, ale mnie to wszystko kojarzy się z tandetą z lat 80. i 90. i tak naprawdę nie wiem, jak poprawnie określić to miejsce. Bazar, Targowisko, pchli targ, trudno powiedzieć. Dużo różnych rzeczy, jest tu dosłownie wszystko. Szmelc, mydło i powidło. I tak jak mówię, tandetne, tanie, kiepskiej jakości, ale jak widać popyt jest.
I kiedy chodzę tutaj między tymi straganami, widzę te charakterystyczne spodnie, koszule w kratę i czapeczki, to kojarzy mi się to z różnymi filmikami o gangach bądź tematyce przestępczej właśnie z krajów Ameryki Południowej. Też macie takie skojarzenie?
A takie torby z czym Wam się kojarzą? Tutaj są te tak zwane, o ile dobrze pamiętam, La Pinata, czyli atrakcje urodzinowe dla dzieci. Zawieszane jest to na drzewie i dzieci uderzają jakimś patykiem bądź kijem i ze środka wypadają cukierki i inne łakocie. Zaraz zapytam, ile to kosztuje. 20 dolarów, w sumie niedużo. I jak Wam się podobało, napiszcie pod spodem w komentarzu. Zazwyczaj ludzie wyobrażają sobie, że zakupy w Los Angeles to piękne i drogie sklepy w Beverly Hills, ale nic z tych rzeczy. Ja kupiłam jeszcze słynną meksykańską słodką przekąskę, tak zwany churros, bądź churros się to nazywa. Jest pyszne i przyznam szczerze, że mieszkam w LA od 8 lat i jest to dopiero mój pierwszy churros i na pewno nie ostatni, bo jest przepyszny. Kochani, dziękuję Wam wszystkim, którzy oglądali ten odcinek, którzy wytrwali do tego momentu. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście dajcie nam lajki, zasubskrybujcie nasz kanał i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków. Tymczasem pozdrawiamy i pa pa!